Witaj, ja jestem Joanna, jestem z kanału Miejskie Zero i chciałabym zapytać o Twoje wrażenia po dzisiejszym występie.
Dzień dobry. E, Bardzo miła atmosfera jest w ogóle na tym konkursie i bardzo mi się podobało. Em, Fajne są bardzo e, panie tutaj, które się zajmują tym wszystkim i e, fajna sala, e, fajne jury chyba, <laughs> więc e, bardzo mi się podobało.
Mando, skąd Ty do nas dzisiaj przyjechałaś?
Przyjechałam z Warszawy.
Mm, e, skąd dowiedziałaś się o naszym konkursie?
E, O konkursie się dowiedziałam od mojej nauczycielki, która chyba to była w zeszłym roku, tak mi się wydaje, i po prostu tak przekazała.
I zaproponowała Tobie. Pięknie wyglądasz.
<laughs> Dziękuję.
E, czy dzisiaj miałaś jakieś niespodzianki podczas konkursu?
E, no niestety, <laughs> jak wyszłam ze sceny, to trochę się przewróciłam, ale już jest sytuacja opanowana, więc wszystko jest dobrze.
Opanowana. Najważniejsze, Tobie się nic nie stało i skrzypce też.
Tak. I uratowałam skrzypce, więc wszystko, wszystko jest okej.
Okej. Czekamy teraz na wyniki.
Tak.
Powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Cześć, ja jestem Osia, a jak Ty masz na imię?
Dzień dobry, mam na imię Julia.
Jul, Julko, powiedz mi, jak się czujesz po występie?
Mm, Bardzo się stresowałam i jeszcze się nie odsłuchałam, więc nie wiem, jak mi poszło, ale cieszę się, że miałam możliwość wystąpienia tutaj.
Super, na pewno poszło Ci wyśmienicie, tutaj słyszeliśmy z zaplecza, także na pewno będzie dobrze. E, powiedz mi, e, skąd jesteś?
Jestem z Jaworzna, nie miałam daleko na ten konkurs.
Czyli idealnie, masz bliziutko, także trzymamy mocno kciuki, żebyś jutro miała udany dzień.
Dziękuję.
Chciałabym zapytać o wrażenia po pierwszym etapie konkursu Młodego Skrzypka.
Na tego typu konkursach, kiedy mamy do czynienia z młodymi wiolinistami w wieku powiedzmy od dwunastu do piętnastu, szesnastu lat, to jest zawsze wielka przyjemność obserwować młodych skrzypków i skrzypaczki, ponieważ młodość i skrzypce to są dwie najpiękniejsze rzeczy, jakie mogą się przydarzyć. I jestem związany z konkursem od jego pierwszej edycji i po raz kolejny z przyjemnością przyjąłem zaproszenie do przewodniczenia jury. Muszę powiedzieć, że na przestrzeni tych lat, kiedy konkurs się rozwijał, to już czwarta edycja w tym roku, możemy obserwować niesamowity rozwój wiolinistyki młodzieży.
Rozwój.
To, to naprawdę z, z konkursu na konkurs serce rośnie i też muszę powiedzieć, że czasami wręcz trudno uwierzyć, że tak młodzi ludzie potrafią w tak dojrzały sposób zaprezentować się na estradzie. Właśnie to jest najwspanialsze dla nas Którzy już z pianistyką mamy do czynienia od, od wielu, wielu dziesiątek lat, że te kolejne pokolenia są, są coraz bardziej, jakby coraz wcześniej poznają te tajniki warsztatu skrzypcowego bardzo skomplikowanego i też dojrzewają jako wspaniali młodzi artyści. Czasami aż to jest niewiarygodne, że w tak młodym wieku.
Już działają.
Dzisiaj mieliśmy kilka takich naprawdę dojrzałych i, i bardzo interesujących wykonań. Jak to na konkursie. Jedni grają wspaniale, jedni jeszcze muszą troszkę popracować, ale tak jest na każdym konkursie. Więc dużo, dużo ciekawych młodych ludzi i mam nadzieję, że dalej będą się rozwijać. A, a jak to będzie ocenione, to dopiero będę mógł powiedzieć po drugim etapie.
A co bardziej przykuwa uwagę podczas takiego konkursu? Bardziej zwraca się uwagę na technikę, emocje, czy zupełnie coś innego?
Wie pani, młodzi skrzypkowie na tym etapie rozwoju są czasem na tym samym poziomie emocjonalnym, bo to są jednak dzieci, trzeba powiedzieć, prawda? Zwłaszcza mówię o młodszej grupie, więc każdy jakby jest na swoim tym, tym etapie i my musimy bardzo uważnie obserwować ich możliwości, bo, bo to, co, to, co ja oceniam osobiście, to, to na jak, jak ktoś zagra na swoje możliwości w danym właśnie tym momencie.
Etap, w którym się akurat znajduje.
Dokładnie, po prostu, bo, bo rozwój to są, to są lata, to, to, to nie są jeszcze um, artyści gotowi, chociaż muszę powiedzieć, że niektórzy naprawdę już są niedaleko. I to, co mnie najbardziej fascynuje i to, co oceniam najwyżej, to taka osobowość, bo już można zauważyć u niektórych z nich taką silną osobowość artystyczną i jeśli nawet taka, taka osoba nie spełnia może w stu procentach oczekiwań technicznych, ale ma coś ciekawego do powiedzenia muzycznie, to ja mu jestem w stanie dużo wybaczyć, jeśli chodzi o jakieś niedociągnięcia warsztatowe.
Tak, po prostu musi być to coś, co przykuje naszą uwagę.
Dokładnie. Coś, czego nie da się nauczyć, coś, co, z czym człowiek się rodzi, czyli talent i właśnie ta osobowość muzyczna, a mieliśmy tutaj dzisiaj w tym pierwszym etapie kilka produkcji naprawdę bardzo, na bardzo wysokim poziomie i bardzo Kreatywnych. Wręcz muszę powiedzieć, że aż byłem pewien, byłem pod pełen podziwu, tak.
Czyli prezentacje były troszkę u, y, miały w sobie coś właśnie takiego y, od siebie, nie tak stricte.
Tak, tak, jak najbardziej. Właśnie muszę powiedzieć, że kilka osób tutaj zaprezentowało się nad wyraz dojrzale i, i e, nawet nas zaskoczyło swoją taką nieprzewidywalnością w, w dobrym tego słowa znaczeniu i, i taką kreatywnością na estradzie, co jest bardzo rzadkie, nawet u już starszych y, stażem, czy studentów, czy, czy, czy młodych muzyków. Także bardzo jestem ciekawy.
Ciężkie zadanie teraz przed y, jury, żeby wyłonić,
Tak, od, tak, oczywiście nie możemy wszystkich przepuścić, najchętniej byśmy tak zrobili, ale, <laughs> ale myślę, że e, na pewno, na pewno będziemy starać się promować te osoby, które na to zasługują.
że decyzja będzie właściwie podjęta.
Wszyscy na to zasługują, ale no jednak konkursy mają to do siebie, że kilka, kilka osób, kilka osób niestety musi poczekać na, na swój czas, na, na następne konkursy, żeby przejść dalej, a my promujemy tych, którzy się najlepiej zaprezentowali akurat dzisiejszego dnia.
Że zawsze musi ktoś wygrać. <laughs>
Być może jutro byłoby inaczej, ale konkurs się odbywa dzisiaj.
Dokładnie. Dokładnie. Trzeba korzystać właśnie z momentu, z danej chwili. Bardzo dziękuję za, za rozmowę i życzę udanych werdyktów.
Dziękuję. Obrad.
Tak, obrad.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję i do zobaczenia.